And Lance Stroll, Hamilton, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. Raikkonen, Sebastian Vettel, and Kvyat, Cook, Gasly, Dorian Boccolacci, and Romain Grosjean, Russell, Magnussen, Latifi, and Antonio Giovinazzi starts from the back of the grid. It's almost time for those five red lights to go out.
Po wspaniałym występie w poprzednim wyścigu w Grand Prix Bahrajnu startujemy z piętnastego miejsca. Przed nami okrążenie formujące i zobaczymy, jak przebiegnie ten wyścig. Startujemy na oponach pośrednich
Bit more grip than that on the start, but we need to warm the tyres properly now.
i według strategii zjedziemy później na opony twarde.
Make sure you get some heat in your brakes as well.
Dojeżdżamy już na nasze pole startowe. Dwa miejsca za nami nasz teammate. Zapala się czerwone światło. Trzecie, czwarte, piąte. I start. Dobry start, lepszy niż Kwiat. Zaspał Kwiat na starcie. Trzymamy się za Vettelem. Dojeżdżamy do pierwszego zakrętu i masę samochodów wyprzedzamy po zewnętrznej. I już jest awans z piętnastego na dziesiąte miejsce. Za nami Ocon będzie atakował od wewnętrznej. Zostawiamy mu bardzo dużo miejsca. Bok w bok z Oconem. My od zewnętrznej teraz. I utrzymujemy dziesiątą pozycję.
Nice start. Let's keep it up.
Przenosimy się na trzecie okrążenie. Zrobiła się lekka przewaga. To znaczy strata do bolidów przed nami. Ocon cały czas blisko, za nim Hamilton. Bardzo długa, prosta start meta. Używamy naszego E R S-u. Ocon atakuje od wewnętrznej.
Okay, we've lost a position.
Nie zostawia nam w ogóle miejsca.
That's us down a place.
Lekki kontakt, drugi kontakt. I Ocon przed nami. Teraz jeszcze tu Hamilton podejmuje próbę. Widzimy opony z czerwonym paseczkiem. Więc ma łatwiejszą sytuację. My z kolei tutaj się wciskamy od wewnętrznej, jednak za mało miejsca, za mało miejsca. Niezła próba, ale niestety z Mercedesem nie ma wielkich szans.
Okrążenie szóste, blisko nas jest Stroll. Widzimy pierwszego kierowcę w boksie, jest to Norris.
Okay, gap ahead is three point three seconds.
Bardzo szybko Stroll się zbliża, atakuje od wewnętrznej. Zostawiamy miejsce. Zobaczymy, kto ma lepszą trakcję. Lekko zarzuciło, Stroll cały czas będzie po naszej prawej stronie. Później dohamowanie. Z tyłu jeszcze Gasly próbuje. I my zamykamy drzwi Strollowi i utrzymujemy jedenaste miejsce.
Be careful, we think you're going to start losing some tyre grip around now.
Widzimy, tak jak w poprzednim wyścigu, lekka kolejeczka za nami się zrobiła. Okrążenie siódme, pierwsze zjazdy tych poważniejszych kierowców, większa grupa, widzimy, zjechała i awansujemy na szóste miejsce.
Be able to run this engine. Down to mix two soon.
Przenosimy się na okrążenie jedenaste. Jak widzimy, następnie kierowcy zjechali, co nas przesunęło na trzecie miejsce.
Losing a small amount of time to the car behind.
Atak Strolla na prostej. Spróbujemy skontrować od wewnętrznej. Może tutaj w strefie D R S-u nam się uda dogonić Strolla. Zobaczmy. Będzie atak od zewnętrznej. Ale Stroll ma lepszą trakcję na wyjściu i utrzymuje swoje trzecie miejsce. Okrążenie trzynaste. Zjeżdżamy do boksu. Przed nami zjechał Stroll, za nami na pewno Raikkonen i z tego co widzę Kwiat. Tak jak mówiłem, opony twarde założone w naszym bolidzie.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits. Exit, exit now.
Możecie zauważyć lekką zmianę malowania
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
i dołożone naklejki sponsorów. Natomiast motyw kolorystyczny pozostaje cały czas ten sam. My z kolei wyjeżdżamy z pit stopu za Grosjeanem. Końcówka tego samego okrążenia.
We advise moving to mix two, fuel to mix two.
Musimy wyprzedzić tutaj Grosjeana, tak sobie pomyślałem. Jest bardzo optymistyczny i agresywny atak. I jesteśmy przed Francuzem.
Okrążenie szesnaste. Widzimy sześciu kierowców w boksie. My wyprzedzimy czwórkę z nich. To nam daje pozycję numer dziesięć. Okrążenie dwudzieste. Zbliżył się do nas Hamilton na oponach średnich. Już tutaj atakuje od wewnętrznej, nas wyprzedza. Spróbujemy się utrzymać, może go wyprzedzić na prostej. Zobaczmy, zostawia nam zewnętrzną. Lekko tutaj nas przyblokował i stracił trakcję totalnie. Wyprzedzamy Hamiltona. Dosyć niespodziewanie można powiedzieć i na ten moment ósme miejsce. Nie trwało jednak długo, żeby Hamilton nas dogonił i wyprzedził. Tutaj w bok w bok. Jedziemy, mały błąd Hamiltona. Też mną zarzuciło. Lekko go wypychamy. Od wewnętrznej do prawego. Widać tutaj więcej mocy Mercedesa. Za nami się czai Raikkonen, atakuje od wewnętrznej do ostatniego zakrętu. Ale lepsza linia nam pozwala się utrzymać przed nim. Mamy D R S za Hamiltonem, ale też musimy się bronić przed Raikkonenem.
Off our excess fuel. Target soon. Don't wait too long to turn the engine down.
Za daleko jednak Raikkonen, żeby nas tutaj zaatakować. W międzyczasie Ricciardo wyprzedził Raikkonena i teraz dobiera się do nas. Zostaje sześć okrążeń do mety. Ricciardo od wewnętrznej. Na lepszych oponach i świeższych na pewno. Mamy za nim D R S. Czy będzie próba ataku? Tak jest, kolejna optymistyczna próba. Wciskamy się Danielowi. Aczkolwiek jego lepsze opony robią swoje i utrzymuje swoją dziewiątą pozycję. Okrążenie dwudzieste piąte widać już w lusterku, które też jest nową funkcją w F jeden dwa tysiące dwadzieścia. Spora grupa kierowców za nami. Raikkonen od wewnętrznej atakuje.
Jednakże mały błąd i odzyskujemy dziesiąte miejsce. Już na siedem i pół sekundy odjechał Daniel Ricciardo. Z kolei kolejnym kandydatem do przejęcia naszej dziesiątej pozycji jest Sergio Perez.
This is your final lap, final lap of the race.
Tym razem utrzymujemy wewnętrzną. Bardzo ciasno w pierwszym zakręcie. Zostawiamy miejsce, ale mimo to i tak wychodzimy zwycięsko. Już niewiele paliwa i R S-u zostało. Sainz tutaj bardzo optymistycznie atakuje Pereza, aczkolwiek Meksykanin lepsze wyjście i trzyma jedenaste miejsce. Zwycięża Valtteri Bottas. A my, jak widać, nie oddajemy tego dziesiątego miejsca, więc drugi wyścig i drugi finisz w punktach. Bardzo dobry rezultat, bardzo dobra strategia i co najważniejsze, dobre tempo.
Bring it home.
Kierowcą dnia Sebastian Vettel. Startował bardzo daleko po karze.
So, another fantastic victory for the Silver Arrows. After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it.
Jak widzimy, kończy wyścig na drugim miejscu. Obok niego na trzecim stopniu jego kolega z zespołu.
Let's see how the driver standings have changed. Valtteri Bottas takes the top spot. He's our new Drivers' Championship leader after today's result.
Vettel, jak widać, jedenaście pozycji awansował, co dało mu drugie miejsce.
Some amazing talent out on the track today.
Hamilton awansował tylko o pięć.
But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
To można powiedzieć na, naszą zasługą.
I have to say Sebastian Vettel certainly caught my eye during today's race.
Mój teammate siedemnasty, więc
Incredible driving.
Let's move on to the constructors.
utrzymuje poziom.
Mercedes continue to extend their lead. Meanwhile, Ferrari have improved their position.
Jednak jak widać jest wolniejszy od nas.
A strong weekend from them as they fight their way towards the top. I'm equal parts exhausted and elated with this weekend of Formula One.
My spadamy na dziesiąte miejsce obecnie z pięcioma punktami.
Be sure to join us for the next one.
Liderem Valtteri Bottas przed Hamiltonem, Verstappenem, Albonem. Później dwa Ferrari. W klasyfikacji zespołowej siódme miejsce, a my widzimy się w Grand Prix Wietnamu.